Hej, hej, z tej strony Emi. Dzisiaj chciałam pokazać Wam moje ulubione piosenki z Just Dance dwadzieścia pięć, e, czyli numer jeden to jest Unstoppable Sia i ogólnie sądzę, że jej piosenki w Just Dance są zawsze mega cudowne. Mm, I po pierwsze, co najbardziej mi się w tej piosence podoba, to to, że tam za chwilę będzie widać, jakie są piękne, piękne kolory. I naprawdę ta piosenka jest bardzo piękna wizualnie. Tak naprawdę, kiedy pierwszy raz ją zobaczyłam, stwierdziłam, że ona jest trochę za prosta i w sumie nadal tak twierdzę. Mm, W sumie jedyny taki moment to jest taki wykop nogą, ale, ale to nie jest trudny wykop. Mm, Ale piosenka jest no dość żywa chwilami i chwilami też taka właśnie pełna takiego dramatyzmu, a ja bardzo lubię takie piosenki. I jest coś klimatycznego w stroju i fryzurze tego tancerza. Naprawdę piosenka jest prześliczna, te takie kolory przesuwające się, rozpływające tych osób tańczących z boku. Więc to jest moja największa miłość z tego roku. Mój numer dwa to jest In the Shadows i ogólnie The Rasmus to jest jeden z moich najukochańszych zespołów dosłownie od, no niech będzie piętnastu lat. I tę piosenkę też już długo znam i bardzo się ucieszyłam, kiedy się pojawiła. I to jest piosenka, co na początku nie byłam do niej przekonana. Było mi bardzo smutno, bo tak jak mówię, kot do mnie przyszedł i miauczy, cześć kocie. Więc ta piosenka jest naprawdę cudowna, ale ja nie umiałam się do niej przekonać. I powiem, że nie tylko ja to tak widziałam, bo jak czytałam komentarze, to ludzie pisali, że ta piosenka jest zbyt prosta. Ale potem i ludzie w komentarzach, i ja powiedzieli dokładnie to samo, że kiedy się patrzy na to jak na teledysk, to jest za proste. Ale w momencie, w którym się po prostu usiądzie i wstanie i zacznie tańczyć, to, to jest zupełnie inna bajka, bo to jest piosenka, która jest prosta, więc naprawdę nie można się przy niej zmęczyć, ale ja to bardziej widzę jako piosenkę do uczuć, a nie do zmęczenia się, bo ona jest taka dość dramatyczna chwilami, taka trochę robotyczna i najbardziej w tej piosence y, kocham ten motyw kruka w tle, bo tak naprawdę ten tancerz kilka razy wykonuje taki gwałtowny ruch głową, jakby tak w koło, jak wskazówki zegara. I to jest naprawdę mega klimatyczne. Tło jest przepiękne, to jest dwieście procent mojego stylu. Takie mroczne, szaro-czerwone rzeczy na Halloween. To jest moja absolutna miłość. Strój też jest przepiękny, takie piórka, jakby on właśnie też był tym krukiem i ma ten dziób na masce.
Więc ja potrzebowałam czasu, żeby pokochać tę piosenkę i po prostu kompletnie zwariowałam. Potem chodziła mi po głowie i nie chciała dać mi spokoju. Naprawdę uważam, że jest obłędna. Więc tak, to jest mój numer trzy Playdate. Ogólnie ja nigdy wcześniej nie słyszałam o Melanie Martinez, chociaż czytałam w komentarzach, że to jest raczej dość znana osoba. I powiem tak, ta piosenka jest mega oryginalna. Tak naprawdę jest inna niż takie ogólnie rzeczy, których ja bym się spodziewała. Myślę, że mogłabym to tak określić. Mm, to nie jest do końca mój gust, tak ogólnie, ale się zakochałam. Ta piosenka jest bardzo spokojna, taka trochę podpadająca pod balet. Mamy tutaj wykopy nóg, mamy właśnie takie podskakiwanie. Nie jest trudna, choć jest kilka takich właśnie wykopów nóg, tak no dość wysoko. Mm, więc znowu, to nie jest piosenka, przy której można sobie porządnie posapać, bo jest bardzo spokojna. Jednak bardzo jest interesująca, bo mm, jak słychać śpiewanie, to ona jest taka słodziutka, taka milutka, kochaniutka, mm, ale tak naprawdę mamy sporo przekleństw. No może nie jakichś mocnych, ale jednak przekleństw. No choćby to, że po prostu Just Dance postanowiło zrobić cenzurę, tak, bo oni wszystko cenzurują. Więc bardzo taka inna. Ja bym to porównała do Build a Bitch, bo tak naprawdę z jednej strony mamy właśnie tak przekleństwa, a z drugiej strony jeśli ktoś nie zna angielskiego, to piosenka jest słodziutka. Mm, I wszyscy komentują tło, bo tak naprawdę ktoś tam napisał, że im się kojarzy z Ruchomy Zamek Hauru albo ogólnie Studio Ghibli, albo właśnie mm, taka ilustracja rosyjska. I muszę powiedzieć, że coś w tym jest naprawdę przepiękne tu, choć raczej nie lubię takich animowanych. Tutaj mamy zmianę z tej słodkiej dziewczynki na taką mroczną, z tymi włosami, jakby była jakąś hydrą czy coś. I moja największa miłość, jeśli chodzi o tę piosenkę, to jest końcówka. Bo tam jest tak, że ona już staje i się nie rusza. Ale piosenka dalej trwa, jeszcze jest dosłownie kilka linijek, yy, kiedy właśnie piosenkarka śpiewa. I dla mnie to jest bardzo fascynujące, że właśnie to jest zrobione w ten sposób. Raczej piosenki się kończą, no wiadomo, w tym samym momencie, w którym się kończy reszta, prawda? I, i taniec, i piosenka. A tu jest inaczej. I piosenka jest bardzo słodziutka. Kolejna, Something I Can Feel. Ogólnie mm, ta piosenka jest bardzo wyjątkowa.
Bo jak to ktoś właśnie skomentował, że kilka lat temu, nie wiem, dwa chyba, mieliśmy właśnie piosenkę pierwszy raz, gdzie właśnie był mężczyzna na wózku inwalidzkim. Ja wiem, że wcześniej było też po prostu sporo piosenek y, siedzących, tak? Ale to było takie, no wiecie, bardziej wprost pokazane, tak? A ta piosenka też jest wyjątkowa, chociaż tego nie widać tak bezpośrednio. Y, ale to jest napisane na przykład w opisie, jak jest na oficjalnym YouTube y, Just Dance. Więc chodzi o to, że y, ta piosenkarka jest kobietą głuchoniemą i ona śpiewa, pięknie śpiewa mimo tego. I ogólnie ktoś się zastanawiał, czemu ta piosenka jest pod wodą, jakaś taka ala syrena, co to ma być do cholery? I ktoś napisał, myślę, że to ma sens, chociaż no ja się nie mogę wypowiedzieć, że to jest tak, że no jak ktoś jest pod wodą tak głęboko, całkiem zanurzony, to yy, nie słucha dźwięków. I może właśnie to ma być takie nawiązanie. I ogólnie w tej piosence są chwilami właśnie w choreografii, tak? Są chwilami takie fragmenty, gdzie jest właśnie ym, język migowy. I to sprawia, że piosenka jest naprawdę bardzo oryginalna i fascynująca, ale przez to też trudna. Właśnie ja bym ją dlatego porównała z tamtą piosenką, o której przed chwilą wspominałam, bo, bo tam też jest sporo ruchów rąk i paradoksalnie bardzo trudno jest się nauczyć ruchów rąk niż takiej zwykłej piosenki, gdzie się używa i rąk, i nóg. Jakbym miała powiedzieć, jedna rzecz, która mi się nie podoba w tej piosence, to ten fragment, gdzie się tak biega dziko. Kompletnie uważam, że to jest bez sensu i nie pasuje tutaj do tej piosenki. Ale to jest piękne, ta woda, strój, ta syrenka jest też przepiękny, więc uważam, że piosenka jest naprawdę bardzo wyjątkowa. No i numer kolejny, Sweet Melody. I to jest piosenka, która, ja to ciągle powtarzam, ale taka prawda, która nie jest do końca w moim guście, bo ja raczej unikam piosenek takich typowo rozrywkowych do tańca, ale ona ma coś w sobie takiego, nie umiem tego opisać. Po pierwsze, i to nie tylko ja zauważyłam, też właśnie ludzie pisali na YouTube, że ta piosenka jest bardzo połączona wizualnie z Judas Lady Gagi, bo mamy właśnie tancerkę, która ma niebieskie włosy, mamy motory w tle, mamy ten strój żółto-niebieski, więc myślę, że to po prostu nie może być przypadek, bo to byłby za duży przypadek. Piosenka jest dość prosta, tak ogólnie nie jest ani męcząca, ani bardzo skomplikowana, ale co jest fascynujące w tej piosence, to to, że jest sporo ruchów nóg właśnie teraz widać. I to nie są takie całkiem podstawowe ruchy, rzekłabym, i naprawdę trzeba się mocno tymi kolanami namachać. I też potrzebowałam jakiegoś trochę czasu, nie mówię o tej piosence, tylko parę lat temu, żeby nauczyć się tego ruchu, bo, bo to nie jest coś, co się na co dzień robi, prawda?
Więc piosenka jest bardzo urocza, bardzo sympatyczna i zakochałam się w niej, myślę, że prawie od samego początku. Melodia jest też słodka, jak ona tam śpiewa. E, ta melodia brzmi tak, tu, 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 tu. I to brzmi dość głupio, kurczę, ale w piosence brzmi bardzo klimatycznie, więc nie narzekam. Kolejna piosenka. Ogólnie chciałam powiedzieć tak, że te, które pokazywałam teraz, chociaż no dobra, nie wszystkie, większość z tych, co teraz pokazywałam, to są piosenki, które nagrywałam na YouTube, a tych tutaj nie nagrywałam, ale uważam, że są bardzo wyjątkowe, więc też chciałam coś o nich powiedzieć. Więc tutaj mamy Excess. I znowu, to jest piosenka, która dosłownie bardzo kojarzy się z poprzednią piosenką, właśnie z cheerleaderką, nie pamiętam tytułu, coś tam, coś tam było o tym, o Szekspirze w tekście, <laughs> z jakiegoś powodu właśnie to zapamiętałam. I to była moja przeogromna miłość, jedna z moich najukochańszych piosenek w Just Dance, chociaż nie przepadam za takimi cheerleaderkami, nie wiem, ale tamta piosenka była bardzo wyjątkowa. Więc ta piosenka ma y, trudność, poziom trudny, tak więc no, jest dość skomplikowana. Jest dość szybka i jednocześnie ma też sporo ruchów takich właśnie, które się nie powtarzają zbyt często. Ten wykop nogą jest bardzo sympatyczny. Tam na koniec piosenki też mamy tak, że się pada na kolana na, na ostatnią po prostu sekundę piosenki, tak? I, i gwizdek. I naprawdę bardzo klimatyczne. I ta piosenka mi się bardzo długo śpiewała, bo naprawdę uważam, że jest taka bardzo żywa, no ale tutaj nie ma takiego motywu, takich typowych cheerleaderek, tak? Nie ma pomponów, nie ma takiego skakania, wymachu rąk, tylko po prostu no to jest trudniejsza choreografia. Kolejna piosenka, Lovin' on Me. I ogólnie mamy w tym roku, jak zobaczycie za chwilę, tutaj na mojej liście są właśnie dwie piosenki, które są hip-hopem. I ja zawsze uważałam, że niewiele takich piosenek jest w Just Dance. Ostatnio tam było, nie pamiętam, jakaś taka piosenka dość, dość stara, jakieś lata dziewięćdziesiąte, osiemdziesiąte, coś takiego. I powiedziałam, animowana zresztą, i powiedziałam, że, że nie, że mi się nie podoba. Natomiast ta piosenka jest cudowna.
Mm, ogólnie ludzie też na przykład pisali, że, że ten facet ma, ma w sobie coś takiego, tak? E, te okularki jakieś takie, nie wiem, żółte czy zielone, te włosy niebieskie, ta bródka. I on ma taką w ogóle jeszcze przerwę między zębami. Naprawdę bardzo sympatyczny facet. Mm, fajny jest ten dresik, tak myślę, myślę właśnie, że pasuje po prostu, tak, do hip-hopu. Mm, no i znowu, to jest piosenka, która jest y, poziom trudny. I naprawdę jest szybka. Ogólnie większość piosenek, tak jak mówiłam, ym, jeśli chodzi o rap czy hard rock, jest po prostu trudna, bo, bo, to jest, bo to jest szybkie tempo muzyki i myślę, że, że to po prostu jest dość logiczne. Więc to naprawdę jest piosenka, przy której można się mocno zmęczyć i jest dość szybka. I wszystkie te piosenki tutaj, o których mówię, ja próbowałam tańczyć, mm, tylko no nie nagrywałam i, i naprawdę no dość trudno jest nadążyć za tym, szczególnie jak się, jak się zacznie, tak? Na przykład ten fragment tutaj, to machanie nogami, naprawdę trzeba być dość mocno gibkim. I tutaj mamy You Love Who You Love i ogólnie mm, z tych piosenek kilku ostatnich, które teraz pokazywałam, z tych właśnie poziom trudny, ta też jest trudna, myślę, że to jest moja największa miłość. Ta piosenka mi się mega śpiewa. Jest w niej coś tak cholernie, cholernie magicznego. Po pierwsze, strój. Ogólnie to nie jest taki typowy strój i też ludzie, część pisała, że go kocha, część pisała, że go nienawidzi. Myślę, że to jest właśnie, że to ma sens, tak? Bo jeśli coś jest oryginalne, to, to nie jest obojętne po prostu. Więc ogólnie nie podoba mi się ten pomarańczowy kolor. No, no przepraszam, no nie, kojarzy mi się z strojem Naruto na przykład. No nie, ale, ale strój jest piękny. Tak po prostu abstrahując od koloru. Ja w ogóle wolę spodnie od spódnic czy sukienek, więc to też na plus. Ta pelerynka jest przeobłędna. Ten kapelutek też jest sympatyczny i ogólnie no ta piosenka jest tutaj kreowana właśnie na panią detektyw, tak? Więc mamy tutaj jakiegoś takiego Sherlocka Holmesa, powiedzmy, coś w tym stylu. I ogólnie też mm, bardzo fajna ciekawostka, tam jak y, ona przed chwilą była w pokoju, to dla ludzi, którzy właśnie interesują się takimi szczególikami, to tam mm, ktoś interpretował na YouTube, że tam są jakieś takie graffiti, jakieś napisy gdzieś tam na, na ścianie, na szafce, coś takiego. Mm, I to pokazuje postać z piosenki Lady Gagi z poprzednich lat, którąś tam. I, i że właśnie to jest jakby coś takiego, że, że to jest zła osoba. A wiesz, tam jest chyba cień, tak. Nie mogę sobie przypomnieć, no ostatnia piosenka Lady Gagi w sensie z dwudziestego piątego, o tutaj mamy właśnie z lewej strony.
Ta myszka taka, myszka Miki powiedzmy. I że to jest właśnie jakby jakaś osoba, która robi złe rzeczy, a tutaj mamy po prostu tego Holmesa, który rozwiązuje tę sprawę. Ta piosenka jest też wyjątkowa, bo tutaj mamy to machnięcie nogą tak do przodu. Jakby ktoś się ubierał i ktoś pisał w komentarzu, że jemu się to kojarzy właśnie z takim ubieraniem się, że szykowaniem się do sprawy. I tam jest jeszcze jedno takie, kiedy jedną ręką się trzymamy, a drugą machamy, tak? Trzymamy się za ramię. I ten ruch jest taki prosty, ale jest, jest w nim coś takiego, że ja go po prostu uwielbiam. Bo tak naprawdę w tańcu problem jest taki, że no ludzkie ciało jest zbudowane tak, jak jest, prawda? Dwie ręce, dwie nogi z reguły, o właśnie o tym ruchu mówię. Więc no jest jakaś skończona liczba ruchów, po prostu. I większość się powtarza w różnych piosenkach po fragmencie, ale tego chyba jeszcze nigdy nie widziałam. I to sprawia, że, że po prostu kocham ten fragment, tak po prostu. No i już zbliżamy się ku końcowi. Tu mamy piosenkę Je Ushera i ogólnie to jest tak. To jest jedna z moich największych miłości, jeśli chodzi o piosenki z całego mojego życia. Też dosłownie od kilkunastu lat to jest moja miłość, przeogromna miłość. I bardzo się ucieszyłam, że ta piosenka się pojawiła, ale znowu to jest piosenka, która ma poziom trudny i znowu jest to rap, więc no jest naprawdę trudna do zatańczenia. Tak próbuję sobie pomyśleć, ona chyba jest nawet trudniejsza niż Lovin' on Me, jeśli chodzi właśnie o te dwie piosenki, które są rapem. Kurczę. Naprawdę trzeba się mocno wyginać tutaj, choćby ten fragment i, i to jest trudna piosenka. Jeśli chodzi o tło, to to jest bardzo ciekawe, no bo mówię tak, to, to jest stara piosenka, tak? Jeśli patrzeć na to, który teraz mamy rok, to, to nie jest nowa piosenka. I myślę, że bardzo klimatycznie wygląda, że tutaj akurat zmienili, ale chciałam powiedzieć, że ta piosenka właśnie krzyczy takie lata dziewięćdziesiąte czy coś koło tego. I tam była właśnie ta sala z tymi maszynami do gry. I, i naprawdę sądzę, że, że fajnie to pasuje. Ten jego strój taki różowo-niebieski, ombre, no nie wiem. Bardzo lubię. Ten fragment tutaj też. Myślę, że trzeba naprawdę mieć kontrolę nad ciałem, żeby to zrobić. No i ostatnia piosenka, którą chciałam skomentować, Padam, Padam, Kylie Minogue. I ogólnie, no Kylie Minogue znam, natomiast tej piosenki nie znałam wcześniej, tak mi się wydaje. Mm. I to też jest chyba hard, bo ten fragment tutaj to jest taki ala jakby wskazówki zegara. To jest naprawdę cholernie trudne, żeby to opanować, ten, ten fragment. Chociaż myślę, że jak już się go opanuje, to już potem jest prościej. Ogólnie ta piosenka jest moim zdaniem jedyna w swoim rodzaju, w tym sensie, że jeszcze nigdy w całym Just Dance nie widziałam piosenki, w której byłoby tyle rąk. Bo są na przykład piosenki, gdzie trzeba dużo nogami machać, na przykład Maitu ostatnio nagrywałam, a tu znowu jest po prostu non-stop R N C.
I tak naprawdę z wyjątkiem tego jednego fragmentu z tym ala zegarem, to, to nie są trudne ruchy, ale, ale ręce mogą po prostu rozboleć, tak? Jak tak macha się nimi dziko, non-stop. Mm, więc w tym sensie piosenka jest trudna, tak? Bo ona nie jest dość szybka, tylko właśnie jest, jest dużo tych wymachów rąk. Jeśli chodzi o strój, szczególnie właśnie te spodnie, takie biodrówki, dzwony, więc znowu, tak, to, to jest piosenka, która krzyczy lata dziewięćdziesiąte. I ten ruch taki przed chwilą, co był, jak ona tak się wygina i, i ręce tak wystawia, to jest właśnie ten ruch, który się też pojawia na samym początku, o tutaj piosenki i na samym końcu. Więc ja myślę, że fajne są piosenki właśnie o ten ruch, y, które się kończą i zaczynają w ten sam sposób. Tak więc, y, co ja mogłabym jeszcze powiedzieć? Mogłabym powiedzieć tak. Mm, o tej piosence już chyba kończę. Ta bluzka też jest bardzo ładna, taka trochę czerwona, trochę taka lawa jakaś. Bardzo w moim guście. Powinien się pojawić kolejny film. Mm, tak więc dziękuję za oglądanie i do widzenia.